W Pacanowie kozy kują, więc koziołek, mądra głowa, błąka się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Właśnie nową zaczął podróż, by ją skończyć w Pacanowie. A co przeżył i co widział, film ten wszystko wam opowie. Idąc przez krzewy tarniny, nasz koziołek, głodny, łasy, staje obok pogotowia, czując zapach kiełbasy. Gdzie się znalazł nasz matołek w świecie zatopionych marzeń? Już zapomniał, że jest głodny, tak go wciągnął wir wydarzeń.
Tu ci... Dorotko, proszę tutaj. Możesz przez płot przeskoczyć. Ty jesteś ze szkoły sportowej. Nie, nie, nie ma.
Nie, nie.
Nimi samymi.
Tak, jest, brawo.
Kompetencje. Bo na kilka części. Rozpoczynamy dziewiątą edycję programu profilaktycznego. Tak aż piękna nazwa trzeba alkohol świat zatopionych marzeń, a spotykamy się nietypowo, bo w nowo, że tak powiem, zagospodarowanym miejscu w placówce. I nie obraźcie się, ale
Spod ośrodka głos dobiega. Panie kozioł, chodź pan z nami. Skoroś wielki jest podróżnik, spróbuj jazdy rowerami.
Ruszaj, koziołku, poznaj okolice. Dzisiejszy kierunek to Wierzchosławice. Gwałtu, tu jest polowanie i na śmierć mnie zastrzelili. Jęknął kozioł i ze strachu ubiegł więcej niż pół mili. Na Marcince się zatrzymał. Ach, Matołku, głupia kozo, to przecież tylko zabawa, po co uciekać ze zgrozą?
Stanowczo ekipa specjalnego ośrodka przybyła za wcześnie, ponieważ ukryte tutaj są zadania. Najpierw obecność po, po przywitaniu. Witam Was wszystkich na trzecim etapie już dziewiątej edycji programu profilaktycznego.
Oto kolejna projektu strona. Dziś każdy w ośrodku gra w badmintona. Nad głową kozła lotki, rakiety. Przechodzi dalej, kto wygra dwa sety. Start i metę wyznaczyli. I kibice też przybyli. Nadszedł wreszcie dzień wyścigów. Tłum gęstnieje pośród krzyków. A na starcie, mili moi, kozioł nasz już pierwszy stoi.
Zawodnicy już na starcie, każdy przy swoim gokarcie. Reporterzy i blask fleszy, tu nikogo to nie peszy. Tu nie liczy się wygrana i medale, blask i brawa. Wszystko to jest bez znaczenia, kiedy stawką są marzenia. Światła kolorowe, milkną szmery głosów. Klimat jak w kręgu zaklętym. Oczy już wpatrzone w okrytą mgłą scenę. Wszystko jak w lustrze pękniętym. Nie myśli Matołek, co zostało za progiem. Zapomniał o troskach, drapie się za rogiem. Wszędzie rekwizyty, w kątach dumne cienie. Chciałbym być aktorem. Słychać kozy westchnienie. Dobre serwy, pełne werwy, piękne bloki, w górę skoki. Koźle, też cię zapraszamy. Chodź, w siatkówkę zagraj z nami. Choć ćwiczenia nie są łatwe, rozgrzać się przed meczem trzeba, bo sukcesy, mój Matołku, same nie spadają z nieba.
Jak widzisz, Matołku, u nas w projekcie talenty mamy dość niebanalne, więc oprócz różnych innych wyczynów podziwiaj nasze talenty wokalne.
Quando sei lontana sogno all'orizzonte, mancan le parole. E io sì lo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me.
Bardzo się cieszę, że wzięliśmy udział w tym projekcie, po prostu coś takiego zupełnie innego niż, niż wcześniej, no nie? No i, no i to jest ciekawe, że to wiesz, cały rok tak się zbiera, różne są te dyscypliny i cały rok się zbiera te punkty. Kapitalnie, podoba mi się. I, że tak powiem, cały rok myślenia, <laughs> żeby się udało, no i żeby wygrać oczywiście. A konkurencja mocna, zobaczymy. Ale to jest tak, jak powiedziała e, któraś to tam z pań na pierwszym spotkaniu, że liczy się dobra zabawa i to, żeby uczniowie, wiesz, dzielili tak trochę.
Wysłuchawszy o projekcie tylu pochwał jednocześnie, kozioł poczuł nutkę żalu, że nie znalazł się tu wcześniej. Po chłopakach nie ma śladu, bo uciekli gdzie pieprz rośnie, a koziołek został w lesie, pobekując dość żałośnie.
To, co dobre, też się kończy, jak mawiała kozia mama. Ruszasz z nami? Chciałbym bardzo, lecz niestety już nie mogę. Muszę szukać Pacanowa i w tej chwili idę w drogę. Więc pożegnał nas serdecznie i znów poszedł biedaczysko w świecie zatopionych marzeń szukać tego, co jest blisko.